Siemaneczko, moi drodzy widzowie, to oczywiście Siergiej Futbol, tak jak widzicie, nowa nazwa. Dzisiaj otworzymy sobie ogólnie aż dziesięć paczek z dwoma rzadkimi zawodnikami. Tutaj jest paczka dwóch piłkarzy niestety tylko, tu reszta jest rzadkich, więc trzymajcie kciuki, żeby coś padło. Właśnie z tych paczek, właśnie z takiej paczki trafiłem moją drugą najlepszą kartę, jeśli chodzi o overall, czyli oczywiście Alissona Beckera. To oczywiście widzicie w poprzednim odcinku. Chociaż moją oczywiście najlepszą kartą jest Krzysztof Piątek. Nie wiem czemu, zawsze jak nim strzelam, to zawsze wpada. Po prostu uwielbiam tą kartę. Mam nadzieję, że tak samo mi się będzie grało w FIFA dwadzieścia dwa piątkiem. Jeśli chcecie zobaczyć właśnie z tej FIFA odcinki, to wiecie, co macie zrobić. Subskrypcja i łapeczka, bo postaram się jeszcze w tym tygodniu, żeby odcinek z takiej FIFA wleciał. No a teraz co? Zaczynamy otwieranie. Pierwsza paczka. Jest rzadki zawodnik. Są ekrany. Chyba walkout. Na... <gasps> Nie, to nie jest Szczęsny. Buffon! Ej, ale Buffon jest kozak. Ja się cieszę z Buffona. Że kozacka karta. Ojej, oj, tutaj. Tylko kamera nam się przesunęła. Cięcie. Już po kłopotach. Już jesteśmy uratowani. Trzeba kamerę teraz bardziej patrzeć. O. Znów ekrany. Ej, fajna ta seria jest. Chile. Chyba Vidal. A nie, Aranguiz. Ej, ale Aranguiz to nawet się do składu może przydać. Chociaż teraz mam trochę lepszych piłkarzy, ale ogólnie spoko karta jest. Kiedyś byłem z chęcią ten. I jeszcze jego Souza. O, może imiennik naszego selekcjonera, co? Kolejna paczka. Na razie sypie nieźle. Mówiłem, jest kolejny, nie wiem, czy to jest walkout, ale jest, są kolejne ekrany. Z Ajaxu. O, Blind. Kolejna osiemdziesiąta trójka. Już trzy takie karty. Naprawdę jestem już zadowolony, bo odda- O, jeszcze Rafinha. A Rafinha jest kozak. Ogólnie oddawałem bardzo słabe karty na to S B C. To jest siedem osiem. A to proszę, już trzy karty osiem trzy. To co, cztery? Nie. Seria się skończyła. No ale trzeba zobaczyć. Martinez Quarta. No to trochę lipa. Ostra kosza jeszcze. Strakosza spoko. Martinez Quarta pewnie niestety ten to Quixel, bo nawet taka karta nie byłaby sporo warta. No i co? I kolejna.
Może teraz ekrany albo walkout. No nie, pasa się skończyła. I kolejny duplikat Szaka. Może on jest chociaż ten? No niestety nie. No ja jestem zadowolony. Połowa paczek trzy razy osiemdziesiąt trzy. Może teraz jakiś walkout. No nie. Babel. O, Babel. Ale śmieszne włosy w ogóle typo ma. O. A tu drugi jeszcze i to. Ej, fajne karty, takie śmieszne. Patrzcie na Babela. Siema, jestem Babel, wieża Babel, nie? A tu mamy Ito z dziwnymi włosami. Że dziwna paczka, ale fajna, mi się podoba. No może teraz jakieś ekraniki jeszcze. Nie kończmy na tym. Jest! Są ekrany. Jovetic, czyli teraz kumpel piątka z Jović, przepraszam, Jović. To nie wiem w sumie, czy to jest kumpel piątka teraz, bo Jovetic się chyba nazywa. A jest Jović, jeszcze jak imię? Nie wiem. Ale jest dobra karta z Realu Madryt. To się szanuje. Za Real się szanuje. Walkout. Nie. O, Belotti. Kozak. Ostatnie dwie paczuszki, błagam, niech będzie jeszcze jakaś karta osiem plus, dziesięć trzy plus. Nie w tym razem. osiem dwa Partey. Ale ogólnie fajne oceny lecą. osiem dwa, osiem trzy. To może teraz osiem pięć chociaż, błagam. Jeszcze raz ekrany. Nie. No ale to ostatnia paczka, więc zobaczmy, co w niej jest. Da Costa. D S B C się chyba przyda. O. O, jeszcze tutaj zawodnik z Mainz, czyli taka Bundesliga paczka. To co? Jeszcze zwykłą złotą? No niby mam hajs, ale czy się opyla? Chyba nie. To tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że Was się spodobał. Siergiej żegna. Pamiętajcie o zostawieniu subskrypcji na tym kanale, żebyście byli na bieżąco. Siema!